Krajobraz południowo-wschodniej Polski jest niemym świadkiem burzliwej przeszłości. To tutaj, pośród łagodnych wzgórz i wijących się rzek, leżą pozostałości twierdzy Przemyśl. Ta rozległa sieć fortyfikacji, niegdyś bastion Austro-Węgier, stanowi dziś świadectwo minionej epoki potęgi militarnej. Te forty, cisi strażnicy historii, szepczą opowieści o pomysłowości i niezłomności i trwałym wpływie konfliktu. Wybierzmy się razem w podróż w czasie. Poznamy te potężne budowle, odkryjemy ich sekrety i dowiemy się, jak wpłynęły one na losy Przemyśla i jego mieszkańców. Zapraszam na wspólną wycieczkę po fortach twierdzy Przemyśl. Fort XIII San Rideau. Nasza wędrówka po twierdzy Przemyśl przybiera mrożący krew w żyłach obrót, gdy zbliżamy się do Fortu XIII San Rideau. To miejsce owiane złowrogą ciszą i szeptami opowieści, które od pokoleń nawiedzają ten region. W przeciwieństwie do innych fortów, stojących jako surowe przypomnienie minionych konfliktów, Fort XIII niesie ze sobą inny ciężar historii, mrok zdający się wyciekać z samych fundamentów. Zbudowany w latach 1892-1896 Fort XIII San Rideau miał być potężnym bastionem obronnym, kluczowym elementem skomplikowanej sieci fortyfikacji chroniących Przemyśl. Jego strategiczne położenie z widokiem na zakole Sanu zapewniało mu dominującą pozycję nad okolicznym terenem. Fort stał się tym samym kluczowym ogniwem w łańcuchu fortów strzegących podejść do miasta. Jednak pomimo swojego militarnego znaczenia, Fort XIII jest najbardziej znany nie ze swojej roli w bitwie, ale z mrożącej krew w żyłach legendy, która stała się nierozerwalnie związana z jego historią. Legenda Fortu XIII skupia się wokół odkrycia dokonanego lata po tym, jak ucichły działa I wojny światowej. Odkrycia, które wywołało dreszcze nawet u najbardziej zatwardziałych weteranów, jak głosi opowieść, latem 1923 roku grupa robotników miała za zadanie usunąć gruz i odzyskać materiały z ruin fortu, którego niegdyś imponująca struktura została wysadzona podczas poddawania twierdzy. Gdy robotnicy pracowali pośród gruzów, a ich narzędzia wydobywały na światło dzienne pozostałości minionej epoki, zużyte łuski po pociskach, zardzewiały sprzęt, fragmenty mundurów, natknęli się na coś nieoczekiwanego. Coś, co wskazywało na mroczną tajemnicę ukrytą w głębinach fortu.
Dziennikowa opowieść grozy, zejście w mrok i rozpacz. Schody kończyły się nagle w rozległej, przypominającej jaskinię komnacie. Jej ściany pokrywały puste, zakurzone półki. W powietrzu unosił się niepokojący aromat stęchlizny zmieszany z czymś jeszcze, czymś przypominającym woń starego alkoholu i rozkładu. Gdy oczy robotników przyzwyczajały się do słabego światła, z narastającym przerażeniem odkrywali, na co natrafili. To nie był zwykły magazyn, ani zapomniana część fortu. To było więzienie, miejsce, gdzie ktoś, a może coś, było przetrzymywane w niewoli, być może przez wiele lat. W samym środku komnaty leżał przewrócony stół, a jego blat zaścielały szczątki i resztki dawno zimnego posiłku. Pojedynczy świecznik z wypaloną do końca świecą rzucał długie, upiorne cienie na ściany. A tam, pośród tego chaosu, leżał podniszczony dziennik, którego strony wypełniało wyblakłe pismo, mówiące zarówno o desperacji, jak i przerażającym pogrążeniu się w szaleństwie. Dziennik napisany w języku rosyjskim opowiadał wstrząsającą historię dwóch żołnierzy schwytanych podczas chaosu I wojny światowej i uwięzionych w trzewiach Fortu XIII. Zapomniani przez swoich oprawców, zostawieni na gnicie w ciemności, żołnierze kurczowo trzymali się życia, a ich zdrowie psychiczne powoli ulegało erozji z każdym mijającym dniem. Wpisy w dzienniku, pełne opisów malejących racji żywnościowych, desperackich prób ucieczki, narastającej paranoi i rozpaczy, malowały ponury obraz ich gehenny. Dni zamieniały się w tygodnie, tygodnie w miesiące, a żołnierze wciąż pozostawali w pułapce. Ich nadzieje na ratunek gasły z każdą mijającą godziną. Wpisy w dzienniku stawały się coraz bardziej chaotyczne, wypełnione nieskładnymi opisami halucynacji, kłótni i narastającego poczucia beznadziei, które przenikało ich egzystencję. Odkrycie dziennika, mrożącego krew w żyłach świadectwa okropieństw wojny i głębi ludzkiej rozpaczy, wstrząsnęło całym regionem.